Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i w związku z Międzynarodowym Dniem Kostki Rubika pytałem się mieszkańców Inowrocławia, czy kiedykolwiek układali kostkę, no i oczywiście ile kolorów udało im się ułożyć. Oglądajcie koniecznie. Układałeś kiedyś kostkę Rubika?
Układałem.
I ile kolorów udało ci się ułożyć?
Zero.
Tak, układam. Mój syn również lubi układać.
A ile pani kolorów się udało ułożyć?
E, Mi żadnego, synowi dwa.
A układał pan kiedyś kostkę Rubika?
E, Zdarzyło się z chrześniakiem.
A ile pan kolorów zdołał ułożyć?
E, Ja prawie że nic, ale chrześniak to w paręnaście sekund układał, czy tam nie wiem, bo tam naprawdę miał dobre wyniki, nie?
Tak.
Ile pani u- udało się ułożyć kolorów?
Zazwyczaj jeden został mi do ułożenia. Nigdy nie udało mi się ułożyć całej.
Nigdy mi się nie zdarzyło, niestety. Ale może kiedyś się uda.
Próbowałam, ale nigdy mi nie wyszło.
A ułożyła pani chociaż jeden kolor kiedyś?
Nie.
A czy układa pan kiedyś kostkę Rubika?
O, to tak i samodzielnie.
A ile kolorów panu się udało ułożyć?
Kiedyś bywało, że wszystkie, teraz nie potrafię. <laughs> Próbowałem, ale nie wychodzi już.
A wam? Ile kolorów udało się ułożyć w kostce Rubika? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema.